Miasto stanęło, ponieważ dzisiaj miał miejsce pierwszy zlot pojazdów Polski Ludowej organizowany przez Bar Setka. Zlot miał miejsce przy młynie Sułkowice na Sołtysowicach, gdzie spotkało się ponad 50 samochodów z epoki, od wojskowych ZIŁów, które mają rocznik 51, po wojskowe gaziki z epoki również. Więc ludzie się zatrzymywali przy Warszawach, wspominali, że taką do ślubu jechali, jak nie oni, to ich bogatsi sąsiedzi. Ludzie się zatrzymywali przy maluchach, bo to często pierwsze auto dla dzisiejszych 40-latków, prawda? Więc każdy ma tutaj coś dla siebie. Małe dzieci z kolei takich aut w ogóle nie zobaczą na ulicy, więc miały okazję zobaczyć kawałek historii, nie tylko na zdjęciu w szkole, tylko na żywo.
Warszawa 223 z 68 roku. Seryjna, lakier jest z palety Fiata i tak ogólnie jest w oryginalnym kolorze, znaczy w oryginalnym stanie. Tapicerka jest nasz pomysł.
To jest model Fiata 125p z 70 roku. Typowy pierwsze lata produkcji, czyli klamki skalpele, czyli zupełnie inny przód i tył niż w kolejnych wersjach Fiata. Silnik 1300. Samochód zachowany przynajmniej w środku w oryginale. Ma przepiękną tapicerkę, czyli skórę minionej epoki.